Adam Bysiek, witam Państwa serdecznie w środowym pierwszym dziś wydaniu Rozmowy Dnia. Przed nami temat, myślę, główny, patrząc z punktu widzenia tego, czym interesują się aktualnie kobiety po bezprecedensowym wyroku. Wyroku za pomoc. Aborcja, czyli niegdyś rutynowy zabieg, dziś stał się zaczynem, który powoduje, iż kobietom grozi nie tylko za sam zabieg, ale za pomoc w nim, czyli za pomoc innym kobietom, penalizacja, kara bezwzględnego pozbawienia wolności. Sprawa Justyny Wydrzyńskiej dziś wraca na tapetę i dlaczego być warto jak Justyna? O tym dziś w Rozmowie Dnia. Adam Bysiek, zapraszam. A Państwa i moją gościnią dzisiaj będzie pani Natalia Gajecka, adwokatka Centrum Praw Kobiet. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Natalio, pierwsze pytanie. Czy pani spodziewała się kiedykolwiek, że w wolnej Polsce, tej post-PRL-owskiej, będziemy mieli do czynienia z sytuacją, gdy kobieta będzie karana za to, że pomaga innej kobiecie, wysyłając paczkomatem tabletki na wyraźną prośbę osoby, która odbiera ten list? Ta sytuacja ma też drugie dno, bo to sprawa, w której chłopak, czyli przemocowiec, który stawił się dopiero na przedostatniej rozprawie w sądzie przy ulicy Poligonowej 3, wzywa policję do własnej dziewczyny, po czym umywa ręce i już go nie interesuje los dziecka, los własnej dziewczyny, a tym bardziej los osoby, która pomogła tej kobiecie w tym, by ta mogła decydować o własnym ciele. Konsekwencje to 8 miesięcy kary ograniczenia wolności poprzez wykonywanie 30 godzin prac społecznych. To wyrok pierwszej instancji, a więc pani Justyna będzie mogła jeszcze od niego apelować. No i pytanie do pani, czego pani spodziewa się po ewentualnej apelacji? Wiemy, że taka będzie. No i jakie możemy dziś wysnuć hipotezy w związku z tym bezprecedensowym wyrokiem, wyrokiem chyba na kobiety?
Tak, na pewno jest to wyrok bezprecedensowy, bo też śledzę wszelkie publikacje na świecie, które się pojawiają i wszędzie przebija się informacja, że to jest pierwszy raz, kiedy w ogóle jakby na świecie jest tak naprawdę rozpoznawany tego typu czyn zabroniony. Powiem tak, dla mnie w całej tej historii właśnie najbardziej szokująca jest ta postawa partnera kobiety, która szukała pomocy w sprawie udzielenia aborcji. No, który, no już to tutaj jakby na co pan zwrócił uwagę, że była to jakby osoba przemocowa, stosująca przemoc wobec tej partnerki. I tutaj jakby dla mnie ta jego reakcja na chęć przeprowadzenia aborcji jest no, kontynuacją tak naprawdę tego przemocowego zachowania. I fakt ujawnienia tej sprawy, no, jakby to jest osoba, która za tym stoi, bo podejrzewam, że w tym kraju jakby takich sytuacji no nie jest to jedyna. Natomiast też jakby bezprecedensowy był sposób jej ujawnienia, tak? Mówię, to co dla mnie osobiście jest najbardziej właśnie bulwersujące, to sposób ujawnienia tej sprawy, no i osoba, która tego dokonała.
Mhm. No prawdziwy mężczyzna, oczywiście ja to ujmuję w cudzysłowie, miałem okazję tego pana minąć podczas oczekiwania na wejście na jedną z rozpraw pani Justyny Wydrzyńskiej. Dodam też dla informacji naszych widzów tu i w internecie na naszej antenie, że pani Justyna jutro będzie naszą gościnią, więc serdecznie już dziś zapraszam na jutrzejsze wydanie Rozmowy Dnia. Nieco dłuższe, nawet można by rzec, że wydanie specjalne, bo w końcu pani Natalio mówimy o sytuacji, prawnym pacie, takim impasie, w którym pani Justyna się znalazła. Chodzi mi o to, że kara ograniczenia wolności jest karą wykonywania prac społecznych, no ale skoro pani Justyna, załóżmy, że, znaczy ona powiedziała to wczoraj na antenie jednej z komercyjnych telewizji, że ona tego wyroku nie uznaje, no ciężko się jej dziwić, patrząc na to, z czym borykamy się od decyzji jednoosobowego Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej. I gdyby pani Natalia nie stawiła się na te tak zwane odróbki i nie apelowała, no to sąd ma możliwość zastosowania kary zamiennej, czyli kary już pozbawienia wolności, przeliczając ją oczywiście w odpowiedni sposób zgodnie z zapisami kodeksu karnego wykonawczego. Pani Natalio, czyli de facto pani Justynie i tak grozi po prostu kryminał.
Tak, jeżeli by się, bo powiem tak, jakby tą karę ograniczenia wolności można, no, jakby mamy w tym momencie stan taki, że jest ten wyrok, tak? Nie, zapewne będzie zaskarżony, tak jak tutaj pan zwrócił na to uwagę. Natomiast jakby drugą formą realizacji tego ograniczenia wolności jest wypłata jakiejś części wynagrodzenia.
Mhm.
Jeżeli jakby mamy osobę, która pracuje, wobec której została wymierzona kara ograniczenia wolności, no to też jakby wymiar sprawiedliwości nie ma służyć temu, żeby jakby ta osoba jakby straciła pracę, bo musi swoje źródło utrzymania, bo musi wykonywać prace społeczne, tylko jest możliwość zapłaty, to jest przeliczany odpowiedni procent od wynagrodzenia, więc to jest jeden ze sposobów, jaki pani Justyna mogłaby się ewentualnie uwolnić od realizacji tej kary. Natomiast jeżeli rzeczywiście by go nie realizowała, nie zapłaciła też ewentualnie tej zamienionej kwoty, no to rzeczywiście grozi jej w takiej sytuacji zamiana tego na karę pozbawienia wolności.
No później oczywiście, gdyby nawet do tego doszło, jest jeszcze instytucja przywrócenia kary pierwotnej, no ale to już takie głębsze przepisy kodeksu karnego wykonawczego. Nie chciałbym też naszych widzów angażować w aż takie rozkładanie na czynniki pierwsze zapisów tego kodeksu. Pani Natalio, Moje ulubione pytanie, bo gdy słyszymy na konferencji prasowej Szymona Hołownię lub Władysława Kosiniaka-Kamysza, którzy przed wyborami po piekle kobiet, jakie zgotowała im partia rządząca, poddają pod dyskusję w ogóle sam sens przeprowadzenia i zorganizowania referendum na temat praw człowieka, czy na temat tego, czy kobieta ma prawo decydować o swoim ciele, to jak to jest możliwe, że mężczyźni mieliby głosować w sprawie ciał kobiet? W takim razie niech kobiety głosują na przykład w sprawie ewentualnej kastracji mężczyzn.
To powiem tak, no, prawdopodobnie intencją polityków, o których pan mówił, no, co do zasady jakby w referendum powinni prawo mieć wypowiedzieć się wszyscy pełnoletni obywatele.
Ale tu jest mowa o prawach człowieka.
No, tu rzeczywiście sprawa dotyczy tak naprawdę wąskiego, tak? <laughs> Dotyczy połowy społeczeństwa i podejrzewam, że żaden z panów by nie chciał, żeby o jego kastracji decydowały kobiety. Także można by analogicznie oczekiwać tego samego.
Dopytam panią jeszcze o dokładną sytuację prawną pani Justyny, bo ile zrozumiałym dla mnie jest fakt, że istnieje druga instancja, że będzie apelacja, że sąd także w tym skrajnie negatywnym dla pani Justyny przypadku może orzec karę zamienną, a więc karę pozbawienia wolności, gdyby ta się nie stawiła na tak zwane odróbki. Potem może ją przywrócić, o tym już mówiliśmy, ale czy pani może nam jako mecenaska wytłumaczyć, czy gdyby pani Justyna, załóżmy, nie apeluje, nie zgadza się z treścią tego wyroku, no ale uznaje ten wyrok i chce na przykład wykonać te prace społeczne, czy ona może wykonać je w dowolnym miejscu, na przykład w ośrodku wsparcia dla kobiet, które są poszkodowane w wyniku decyzji Trybunału Konstytucyjnego, na przykład w ośrodku wsparcia osób LGBTQ+, na przykład w hostelu dla osób, które są represjonowane przez własne rodziny, wyrzucane z domów, bo są innej orientacji. Czy to jest w ogóle możliwe, taki wybór pani Justyny, czy to automatycznie państwo nakłada obowiązek, deleguje, odsyła panią Justynę do konkretnej instytucji, na przykład takiej prorządowej, gdzie zmusza ją de facto do tego, by te odróbki odrabiała? Jak to wygląda z prawnego punktu widzenia?
Mhm. Ja tutaj jakby widzę dwa aspekty. Jedno, jakby narzucenie pani Justynie pracy tej społecznej właśnie w instytucji, która jakby ma totalnie przeciwne idee niż pani Justyna z nimi się identyfikuje, to nie wiem, dla mnie by to była jakaś wtórna wiktymizacja, dodatkowa kara. Natomiast niestety, znaczy tak, osoba skazana ma jakby prawo wnioskować i sugerować, jakiego rodzaju pracę miałaby wykonywać, bo to powinno być w jakiś sposób tam zgodne z jej umiejętnościami, wykształceniem, doświadczeniem. Natomiast jakby decyzja ostateczna należy do wymiaru sprawiedliwości.
A czy w tej karze wiemy, o jakim charakterze prac społecznych my dzisiaj rozmawiamy? Czy z tego wyroku coś wynika więcej, niżeli sam lakoniczny fakt, że są te odróbki i koniec?
Nie.
Czy państwo, czy jakieś...
Nie, właśnie w wyroku sądu
Mhm. Bardzo proszę.
jest to niestety zawsze w taki ogólny sposób określone, że to są prace społeczne, że jest to kara ograniczenia wolności i to już na etapie postępowania wykonawczego zapada dokładna decyzja, w jakiej placówce pani Justyna miałaby to realizować.
Mhm. Pani mecenas, mamy do czynienia z sytuacją, oczywiście ta opcja A, czyli no skrajnie negatywna, niekorzystna dla pani Justyny jest już za nami, a teraz powiedzmy o tym, o czym mówi sama pani Justyna po wyjściu z sali sądowej, a więc de facto o apelacji. No, minister Ziobro mówił, hucznie ogłaszał ustami swoimi, ale też swoich popleczników, że w wyniku jego reform system sprawiedliwości, wymiar działa lepiej. Z innego zdania był pan Mateusz Morawiecki, który no, miał odrębne zdanie do tego, w jaki sposób o tych reformach mówił sam minister Ziobro. Z tego, co ja wiem, mam też koleżankę, która na decyzję w swojej sprawie, decyzję biegłego już w drugiej instancji czeka kilkanaście miesięcy. Nie ma jeszcze nawet terminu rozprawy. Na ile realne jest to, że ta sprawa skończy się w tym roku, a na ile pani zdaniem realne jest to, że ona będzie odwlekana i przeciągana w nieskończoność, tak by no, w jakiś sposób utrudnić właśnie przy pomocy tych terminów zawitych życie pani Justynie i jej rodzinie?
Mhm. Powiem tak, myślę, że prawdopodobieństwo, że ta sprawa skończy się w tym roku nie jest duża, bo też jakby z mojego doświadczenia procesowego wiem, jaki jest okres oczekiwania. Ja praktykuję w Krakowie i w Krakowie czas oczekiwania na rozprawę pomiędzy sądem okręgowym a sądem apelacyjnym to jest jakieś 1,5 roku do 2 lat. Warszawa jest większym ośrodkiem i podejrzewam, że tam czas oczekiwania może być na taką rozprawę apelacyjną dłuższy. No, na pewno jest jakby bardzo ten czas niekomfortowy, co najmniej pod kątem psychicznym dla pani Justyny, no bo jakby jest to czas, kiedy musi swój czas i energię poświęcić na tą sprawę. Natomiast no, wydaje mi się, że w tej sytuacji niewniesienie apelacji no, byłoby zbyt dużym ryzykiem, bo gdyby apelację wniosła tylko i wyłącznie prokuratura, zapewne wniesie ją na niekorzyść oskarżonego, no i pani Justyna ryzykowałaby to, że ta kara może zostać jeszcze zaostrzona przez drugą instancję.
To już pytanie o to, czy nie ma pani wątpliwości, czy nie zadaje pani sobie sama takiego pytania, że no, mamy w końcu za niespełna 6 miesięcy wybory, w których no, będzie decydowało się to, w jakiej Polsce żyć będziemy my i nasze dzieci. Czy Jest to możliwe, że impulsem dla sądu, pamiętamy problemy z praworządnością, z tym, co działo się w nielegalnie działającej Izbie Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, nie będącej sądem. Pamiętamy również los sędziów. No i pamiętamy też, że istnieje lista neosędziów, których obecność w składach orzekających jest przesłanką bezwzględną do złożenia kolejnej apelacji, zaskarżenia, do podważenia autorytetu danego składu orzekającego. Czy w takim razie politycy, pan Ziobro mogą tak wpłynąć na sąd, że ta sprawa, no właśnie, nabierze nadzwyczajnego tempa, więc zakończy się na przykład przed wyborami?
Mhm. Teoretycznie i zgodnie z przepisami sądy są niezawisłe i niezależne od polityki. No ale tak jak tutaj pan chociażby kilka przykładów wymienił, no niestety praktyka jest nieco inna.
A w praktyce jak jest pani zdaniem?
Może się tak zdarzyć, że będą naciski zapewne nieformalne na to, żeby tą sprawę jak najszybciej zakończyć.
Adwokatka Natalia Gajecka, Centrum Praw Kobiet, dziś gościnią w Rozmowie Dnia. Bardzo pani dziękuję za obecność w programie.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie. Państwu też kłaniam się nisko. To było pierwsze wydanie dziś Rozmowy Dnia. Pamiętajmy o hashtagu JakJustyna. Mogą Państwo go używać na swoim Twitterze, Instagramie, Facebooku. W ten sposób też z łatwością znajdą Państwo wszystkie materiały dotyczące sprawy Justyny Wydrzyńskiej. Przypomnę, jutrzejszej naszej gościni Rozmowy Dnia. Będziemy mieli okazję spotkać się tu namacalnie w studiu i podyskutować o planach pani Justyny, a także o jej dalszej linii obrony. Adam Bysiek, dziękuję za dzisiaj i zapraszam na 14:30. Wtedy znów wracamy do tematu ministra Ziobro i pistoletu Glocka wypełnionego po brzegi 17 nabojami. Tak, chodzi oczywiście o broń palną, a oceny prawno-karnej tego, czy minister powinien mieć legalnie w miejscu publicznego zgromadzenia taką klamkę, taki pistolet włożony zapasem niczym członkowie grupy pruszkowskiej. Zapytamy człowieka, który o grupach przestępczych wie wszystko. Słynny Miami Sebastian Fabiańczyk już niebawem na naszej antenie. Widzimy się dosłownie za 30, zerkam, 2 minuty. Tyle na teraz, widzimy się za chwilę, a teraz wiadomości z kraju, ze świata. Proszę koniecznie być z nami w News24.